Znowu ja, w tym odcinku pokażę wam, jak zainstalować Minecraft Pocket Edition za darmo. Pierwsze wchodzimy w wyszukiwarkę internetową i piszemy. Mobogenie, ja już tutaj mam. To jest Mobogenie.
Jutro znowu będzie pomidorowa, zrobiona z rosołu z wczoraj.
Tutaj pobierz.
Wielki gar stoi w kuchni, no zobacz, trzeba zjeść.
I pobieramy to Mobogenie, później
Znów pełno jej w garze, jak wody w Niagarze.
no
2 metry ma gar, kto tu będzie to żarł.
po pobraniu Mobogenie tutaj mam
Solniczkę, pieprzniczkę na stole postawię.
Minecraft Pocket Edition za darmo.
Ta zupa jest mdła, więc doprawię.
Wpisujemy Mobogenie. Już się akurat instaluje.
Nie chcę ciebie jeść zawsze. Nie schowasz się na dnie, tak dużo wciąż ciebie jest i wiem, że teraz nie patrzysz.
Tutaj 33%.
Więc wybacz, przepraszam, nie chciałem jej więcej jeść.
Jutro znowu będzie pomidorowa, zrobiona z rosołu z wczoraj.
Po wejściu w Mobogenie wpisujemy
Wielki gar stoi w kuchni, no zobacz, trzeba zjeść, co się będzie marnować.
Minecraft.
Jutro znowu będzie pomidorowa, zrobiona z rosołu z wczoraj.
Minecraft.
Wielki gar stoi w kuchni, no zobacz, trzeba zjeść, co się będzie marnować.
O, ciężko to znaleźć. Trudno wam powiem, ale najlepiej. O.
Już mało jej w garze, jak serca w kanarze.
I tutaj wyskakuje. No i naciskamy pobierz i tam się instaluje.
Ostatni już dzień, żrę tą zupę i myśl mnie rozpiera, że jutro niedziela.
A oto jest Minecraft po włączeniu. Mamy tutaj Optimus. Skin możemy ustawić.
Nareszcie zjem coś, w czym pomidorów nie ma.
No i play.
Wiem, że teraz nie patrzy, więc wybacz, przepraszam, nie chciałem jej więcej.
Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Subskrybujcie, lajkujcie. Nara.